Witajcie moi drodzy na kolejnym odcineczku. Dzisiaj dla Was przygotowałem taki miks za 80 zł. Mamy pensję za 2 zł, za 3 zł krzyżówka, za 5 zł 3 zdrapki, podkowa szczęścia, dużo szczęścia, 10 razy kasa. Za 10 zł mam 4 zdrapki. No i dopiero teraz zauważyłem, że mam tak dwie rubiny, szafiry, zdrapkowy cash, które są podobne do siebie, czyli wygrywające liczby się szuka i symboli. No i dwie jadę do Vegas, bonus 7, z góry do dołu się szuka symboli. Fajnie się złożyło. No i na deser mam mega linię za 20 zł. Zobaczymy, co się uda wydrapać, oby jak najwięcej. 80 zł wkład w odcinek. Trzymajcie kochani kciuki. Zaczynamy od pensji, numerek 6. Szukamy wygrywających liczb, no i tej pensji od Lotto. A wygrywa 30 i 22. A mamy 13, 31, 16. O, pensja po raz pierwszy, to jeszcze raz poproszę. 9 i 21. Zdrapka pusta niestety. To co? Krzyżówka za 3, numerek 15. Szukamy tych słów. Pięknie zaczynamy od V, V i Z. Z na pewno będzie, ale czy V? No nie ma. Tego Z też tak bez szału. D oraz L. Do tego L jest więcej. Zdecydowanie. A D tutaj mamy jedno. No na to wychodzi. Nie chcę przedłużać. U i G. U i G. Dobra. F i M. F i M. Dobra. O, mamy A oraz O. Dwie samogłoski takie popularne. To trochę tutaj odrobimy, trochę się przejaśni.
A i O. Ale chyba nam się jeszcze nic nie utworzy. Tutaj mamy A. Jeszcze tutaj jest A. O. A. Chyba wszystko. Następnie jest H i E. E też jest fajną literką, samogłoską. F było, tak? Patrzcie, było F, mamy słowo. Golf. Widzicie, nie zauważyłem. Tutaj jeszcze jest A. H, tutaj mamy jedno, z tego co widzę. Idziemy dalej. Mamy P oraz K. S by mogli dać. Dobra, albo W, Y, C, Y. Nie wierzę, C w ogóle nie ma. I ostatnie dwie I oraz W. No te W nam daje drugi wyraz lew, ale to na tyle. A czy te I coś więcej da? L było, tak? Było L. No ale wychodzi na to, że jest pusto. A, B kontrolne, dokładnie. Czyli na razie słabiutko zaczynamy. 10 razy kasa, numerek 41. Szukamy wygrywających liczb i mnożników, których jeszcze nie widziałem. 33, 27, 17 i 36. A zaczynamy 38, 12, 32, 16 i 41 jak numer zdrapki. Kolejno 11, 6, 29, 15 i 28. No nie ma coś. Ostatnio pechowe są te za 5 zł dla mnie. Mało coś tych wygranych w tych za 5 mi się wydaje. Łatwiej jest coś za 10 trafić. Numerek 15, dużo szczęścia. Szukamy wygrywających liczb i klipsu. A wygrywa 33, 37, 1 i 22. A nam co dali?
32, no <laughs> fajny bok, 35, 20, 36, 11, 21, 24, 3, nie zapowiada się na wygraną, 2 i 4, no kolejny pustak. Bardzo liczę na te zdrapki za 10 zł, że się popiszą. Jeszcze ostatnia za 5 zł, podkowa szczęścia, numerek 32, też wygrywających liczb szukamy, a symbolem dodatkowym jest podkowa. Wygrywa 17, 36, 26, 49, a nam co dalej? 31, 51, 16, 19, 48, 39, 57, oj za wysoko, 18 blisko, 56 i 55. Dobra, pusto, nie będę szukał kontrolnych, to nie ma sensu. Teraz przejdziemy sobie do chyba najstarsza z tych wszystkich tutaj zdrapek. Bonus 7 z numerem 21. Szukamy pliku i siódemki. Siódemka mnoży wygraną razy 2. O, jak ostatnio zaskoczyła jakiś czas temu, może i dzisiaj się uda. Korona, biedronka, kawa, zegar, awokado, rower, karta, arbuz, diamenty, gwiazda, narty podkowa, ananas kwiat, chmury piłka, cytryna, słońce, oj, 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 wiśnie, plecak. No niestety oczko było pechowe. To przejdziemy sobie do zdrapkowego cashu z numerem 5. Tutaj wygrywających liczb szukamy pliku, no i worka. A wygrywa 16, 27, 38, 29 i 57. A co nam dali? 14, 19, 37. Jest 16, jest wygrana, no to zera nie będzie. 31, 44, no 40 nie ma. 18, 45, dadzą coś jeszcze, 51, 53, ale i tak już jestem zadowolony. 59, 23, 55, 34, 21, 13, 41, 58 blisko, 39 też bliziutko i 48, a pod 16 o, ładnie 20 zł. Więcej niż zwrot, super. Kontrolnych w tej zdrapce no nie pamiętam, ale sobie sprawdzimy, jak znajdę oczywiście. Gdzie te kontrolne dali? B. Dobra, B niech będzie. Jedna kontrolna A i jeszcze tutaj jest B. Ok, mamy BB. 20 zł. No, coś jest na pocieszenie, ale jeszcze mamy trzy zdrapki. Z numerem czwartym jadę do Vegas. Tutaj szukamy dolarków. A mamy gwiazdę, winogrono, karo, biedronka, ananas, biedronka, wiśnie, pik, korona, karo, kier, dzwonek, gwiazda. Jest dolarek, widzicie? No ta zdrapka jest dla mnie szczęśliwa. Fajnie, jest 10 zł, dzwon, biedronka, gwiazda, garnek, kawa, no i ananas. Jest 1 dolarek, 10 zł jest zwrocik, ale jest pięknie. Mamy tutaj już 30 zł. Z numerem teraz 18. Rubiny, szafiry. Lubię też tą zdrapkę. Szukamy wygrywających liczb, sztabki złota, no i skrzyni. A wygrywa 26, 23, 19, 44 i 47. A nam co tutaj dali? 49, 57, no to nie mamy tak wysoko. 31, 45 i 16.
13, 37, 28, 51, może jakiś symbol się pojawi, 58, 48, 42, no krąży, krąży, koło tych 40, 55, 43, 54, ostatni rząd, ostatnie szanse, 59, 34, jest sztabka złota, no i pięknie, super, mamy kolejną wygraną. 27 i 53, a sztabka co nam daje? 10 zł zwrotu, ale jest fajnie. Dobra, nie szukam już, wiemy, że jest 10. To mamy połowę, tak? To już mamy połowę odzyskaną. No i mamy jeszcze megalinię z numerem pierwszym, wylosowałem. Słoń... Oj, no to pięknie zepsułem. Słońce, Łódź. Już nie będę zakrywał, bo to nie ma sensu. To co, będzie wygrana albo i nie. Słońce, Łódź. Jak wpadnie ta wygrana, co ta kontrolna wskazuje, no to nie będzie taki zły odcinek. Żółw, tęcza. Mamy żółwia. Jest żółw, jest tęcza. O, tutaj mamy ładnie. To nie będzie taki zły odcinek. No, tak jak liczyłem, te za 10 bardzo ładnie się spisały. W sumie tylko jedna nic nie dała. Foto serce. A czy ta coś da? Megalinie. Dobra. Motyl diament. Motyl diament.
Ananas, pierścionek. O, tutaj mamy, tu jest pierścionek. Tutaj jest ananas. I to chyba na tyle. Liść oraz sakwa. Liść i sakwa. Sakiewka jest. O, tutaj mamy dwie sakwy na żółtym. I to chyba na tyle. Dzwon i biedronka. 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 Tu pierścionek był. Kokos, arbuz. O, te symbole były na pewno. Kokos. Kokos. Arbuz i kokos. Prezent wiśnie. No nie widzę tych symboli. Klucz, piłka. Klucz, piłka czy była? Były te symbole. No jest jeden kluczyk, piłki nie widzę. Podkowa, naszyjnik. Podkowa na pewno była. Oj, naszyjnik jest super. Tu dwie podkówki. Dwa naszyjniki. To tyle. Szminka, kłódka. Jest kłódka. Szminka. Szminka. Tu i tu kłódka. Flaming, moneta. Flaming.
Moneta Flaming. I ostatnie dwa, popcorn i klapki. Czy coś nam to da? Niestety chyba nie, jest linia, jest, super, no to mamy to. Popcorn, klapki, super, no to ja już wiem, co będzie, chyba że jakieś zaskoczenie będzie, ale nie wątpliwe, ale i super, super, zobaczymy, czy jest dolar, nie, dali portfel za 80, a mamy linię 20 zł, no BB to jest 20 zł, mamy to. Czyli odcinek nie jest najgorszy. Tutaj mamy tak w mega liniach 20 zł. W rubiny, szafiry praktycznie na samym końcu 10, to mamy 30. Niezawodne jadę do Vegas dyszka to jest 40. O i taka dzisiaj najlepsza wygrana. Zdrapkowy cash. Mamy 20 zł pod 16, to mamy 60 zł na wkład 80. Myślę, że nie jest najgorzej. Myślę, że nie jest najgorzej. Fajnie, bo praktycznie wszystkie za 10 zł zdrapki się spisały. Te najdroższe, no i tylko te tańsze dały ciała, powiedzmy jedna za 10. Jest fajnie. Zapraszam Was na kolejne odcinki, bo mamy budżet. Do następnego. Cześć.